Siemandzie, to znowu ja, M M, mister Kubiszon. Dziś wam pokażę fajną rzecz, a mianowicie jak zrobić, aby skrzynki cztery można zrobić kwadrat. Dwie skrzynki wystarczą nam i tyle. Jedna wystarczy, żeby zmienić nazwę. Cześć, pokażę wam już teraz. Um, jak widzicie, mam dwie skrzynki, tą i tą. One się niczym nie różnią. Lecz gdy ja postawię na tutaj, na obsydianie mojej platformie, tak, później drugą, widzicie, one się nie łączą. I teraz dzięki temu mogę zrobić nawet tak i tak. Widzicie, one się ani raz nie połączyły. Widzicie? Taka magiczna sztuczka. I za każdym razem, choćby nie wiem co, teraz, o widzicie, czekajcie, teraz się łączą już. Ale tak, widzicie? Sześć. Tak. Jeszcze to, to. I to tu. I to. Widzicie, ani razu się nie połączyły. Gdzie by tu chcieliście mieć, to nie połączą się. A to też nie tej. I po włożeniu tej też nie tak, nie? Widzicie? Prosta sztuczka, jak zrobić takie skrzynki. E, żeby to zrobić, wystarczy nam um, jedna zwykła skrzynka. Um, taka. A druga e, zmienią nazwę. I to na tyle. Jeśli nie, wam nie wyjdzie, możecie mi napisać na moim kanale. Ja wam może to powiem inaczej jakoś. Poproście mnie w komentarzach pod tym filmikiem. Komentujcie, subskrybujcie. Jak mnie poprosicie, to coś pokażę. A, jeszcze coś wam chciałem pokazać. Wystarczy, e, potrzebny nam będzie um, guzik i... Co to jest? Co to? A, żaba. No i lampa. No i popatrzcie. Gdy dam tu tą lampę i dam tu tu, normalnie nacisnę prawym i się oświetli, tak? A gdy załączę X-raya, nacisnę prawym, to on odpadnie. Jak macie X-raya, to możecie zobaczyć. Na, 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 na Nodusie to działa. Wystarczy kliknąć X i prawym. I odpadnie. No popatrzcie, nawet gdybym położyła, po, położył i kliknąłbym lewym, to on się zniszczy. A na Nodusie on po prostu odskakuje. Widzicie, on by odskakiwał. A jak się ma Nodusa, to nie można nic postawić praktycznie. I to się dało akurat. Ale takich guziczków nie można postawić. Popatrzcie, mam guzik, nie mogę go postawić. To taka jedna ciekawostka jeszcze na dzisiaj. No to do zobaczenia. W następnym odcinku pokażę wam znowu coś fajnego. To ze skrzynkami na pewno było fajne. E, żeby tak zrobić w naszym, w naszym domu. No to trzymajcie się, na razie. I pa!
Jeszcze się ustawię tylko ładnie do czegoś tam. No to żegnamy się za chwilę. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, em, łapku, się, łapki w górę dawać. To mnie napra- naprawdę motywuje. No to trzymajcie się, na razie, bye bye.